Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach y, materiał dodatkowy, taki powiedzmy, chodzi po prostu o ranking. Robimy sobie ranking po pierwszym rozdziale. Postacie oceniłem, no i powiem wam, że sam jestem zaskoczony tym rankingiem, jak wyszedł, bo jakbym w normalnym uniwersum tak poustawiał postacie, to by znaczyło, że coś się ze mną dzieje nie tak. No ale ustawiłem tak, jak starając się możliwie jak najbardziej być osobą, która czerpie informacje o postaci z tego fan, fan projektu. Oczywiście no mam gdzieś jakieś odniesienie do tego, co było, bo będę też nawiązywał do tego, co było. Czasami niektórzy dostają minusa przez to. Nie będzie porównania z prologiem, bo w prologu rankingu nie było, jeżeli się zastanawiacie, czy pominęliście, nie pominęliście. Po prostu wtedy nie robiłem, bo scen było za mało, a moje, mój obraz tego, jak te postacie wyglądały w samej trylogii, był za mocny. Teraz, teraz to już wygląda trochę lepiej, także jestem gotowy. No i nie przedłużając, no macie tutaj sylwetki, jeżeli tych sylwetek nie kojarzycie, to kurde, przykro mi bardzo. Będę wam mówił, która to jest mniej więcej postać, ale no musicie kojarzyć, no to są oryginalne postacie, nie tutaj jeszcze szykowo do specjalnych grafik, no bo myślę, że akurat te postacie powinniśmy już dobrze znać, jako osoby, które e, siedzą i śledzą Fanganronpy już, już daleko będąc za trylogią. Także nie przedłużając, mm, miejsce szesnaste. No tutaj akurat zaskoczeń nie ma. Sayaka Maizono. E, tak jak nie lubiłem jej w oryginale, tak samo tutaj jest kompletnie nijaka. Jej rola, tutaj właśnie odnoszę się do wiedzy, którą mam z samej trylogii. Jej rola się właściwie do jednej, do jednej jedynej rzeczy zamyka, a ta rzecz to Leon to zrobił, Leon, przecież on mnie zabił, to i teraz musiał zabić. No, sorry, ale no strasznie nie trawię tej postaci, a to co tutaj robi, to jest dosł- dosłownie tylko to. Nie pamiętam żadnej innej sceny z jej udziałem, jakieś może słowo w całym procesie klasowym. Beznadzieja. Beznadzieja, jak, jako i w trylogii, tak i tutaj. Także nie, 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 nie mój rodzaj postaci. Miejsce piętnaste, to pierwsze zaskoczenie. No jak coś to Sayaka, to jest dosłownie ta postać tutaj na rogu. Miejsce piętnaste, postać piąta od lewej, Korekiyo Shinguji. No, słuchajcie, ja Korekiyo uwielbiam w moim ra rankingu i w, jed... znaczy w obiektywnym był nisko, bo no, obiektywnie nie uważam go za jakąś wybitną postać, ale subiektywnie go uwielbiam. To jeden z moich ulubionych w ogóle, jedna z moich ulubionych postaci, niesamowicie fajny, klimatyczny gościu. E, no ale tutaj, znając jakby jego motywację z gry, a przynajmniej takie jak ja je zapamiętałem, a nawet jeżeli są troszkę inne, no to ja takie zapamiętałem i myślę, że moja wersja nie jest jakoś bardzo daleka od prawdy, no to masakra po prostu, masakra, totalna masakra. E, poza tym jego postać nie była najgorsza, w sensie, no miała swoją tą creepy aurę i całą resztę, ale masakrycznie, masakrycznie został zdeptany, w ogóle nie można na niego tak samo spojrzeć. Jakbym, nie chcę łączyć jego z, z jego postacią z V trzy, bo po prostu bym go Chyba znielubił. Naprawdę beznadzieja totalna. Kompletnie mi, mi nie podeszło jego plan na zbrodnię, chociaż sama zbrodnia, muszę przyznać, z drugiej strony jest fajna, w sensie łupnąć tak parę razy kogoś aparatem w głowę, no to brzmi na taką psychozę, to nie jest jakieś, nie wiem, ktoś dźgnął kogoś nożem, takie... No, nie róbmy z tego jakiejś analizy wielkiej, a czekajcie, bo widzę, że mi się muzyka z jakiegoś powodu nie zapętla, ale w sumie ta będzie nawet lepsza. Nie róbmy tej analizy zbrodni, bo my gadamy tylko o grze komputerowej. Niektórzy już mi się rzucają do gardła w komentarzach, Bobru, co ty o przestępstwach, fajne przestępstwo, ty psycholu. Słuchajcie, to jest gra. Siedzimy tutaj i się bawimy przy grze. To, że jest o morderstwach, no to jest zupełnie inna sprawa, ale wyluzujmy. Słuchajcie, nikt tutaj nie szuka jakiegoś poradnika do morderstwa, to nie jest jakieś nawoływanie, to jest analiza gry komputerowej. A w tym przypadku nawet nie gry, tylko w serii na Instagramie. Chill out. Chill out, także no sam, sama, sam pomysł na zbrodnię spoko, ale tak bardzo mnie zniszczyło ta, to podejście, że nie mogłem go dać wyżej, chociaż jego postać uwielbiam. Miejsce czternaste, prawie na samym środku, pierwszy z niebieskich, Rantaro. Trochę potem się odkupił, ale dalej, jak, jak i w oryginale jego postać nie jest dla mnie jakaś nie, nie wiadomo jak wybitna, bo było go mało, tutaj też, yy, chociaż było go, chociaż przeżył, to, to nie było go jakoś specjalnie dużo, nie przemawia do mnie. Raczej to jest postać, która, której po prostu nie lubię, e, czy to w wydaniu bardziej agresywnym, czy w takim bardziej, e, takim jakim był w Rompie, nie przemawia do mnie. Miejsce czternaste. Miejsce trzynaste. Druga z czarnych postaci, Mahiru Koizumi. Mahiru nie lubiłem jako postaci, jak poznawałem Rompę, potem ją bardzo polubiłem, no ale oceniam bardziej za ten fangan, a w tym fanganie poza delikatnymi relacjami za dużo nie pokazała, nie było też jakiejś ckliwej rozmowy jej z Korekiyo, po prostu no nie było. Mahiru najzwyczajniej w świecie odegrała małą rolę, była sympatyczna, więc daję ją na trzynastym miejscu. Miejsce dwunaste, przedostatnia postać różowa, prawie na samym środku, no druga jakby od prawej różowa, Angie. Angie Onaga na miejscu dwunastym. Co, co do Angie, mm, też wiecie, że jej nie lubię za bardzo. Staram się do niej przekonać, obiektywnie uważam ją za fajną postać, subiektywnie bardzo za nią nie przypadam. Jakoś przygryzając trochę, e, przygryzając trochę zęby, jestem w stanie ją jakoś zaakceptować. Tutaj jest znośna, jest okej. Chociaż, no mówię, ta scena, myślę, że może być nawet wyżej, ale ta scena, w której e, jest poważna, poważna, poważny monolog bardziej niż dialog Kokichiego i po chwili ona wbija ze swoim, podejrzewam, że to miało wyjść śmiesznie, ale dla mnie wyszło tak tak realistycznie, że aż mi się smutno zrobiło. Także na razie na miejscu dwunastym muszę bardziej, więcej zobaczyć od jej postaci w tej grze, bo tak to mało nad czym można było tak naprawdę budować sobie jakąś opinię. Miejsce jedenaste, postać druga od lewej, druga różowa od lewej, Mukuro Ikusaba.
Mukuro bardzo spoko, ale bardzo mało ponownie. Nie miała jakoś, znaczy bardzo mało. Jej, jej dialogi i jej słowa były zazwyczaj takie bardzo po, poboczne, nie wnoszące za dużo do samej historii, takie jakby ich nie było, to dalej by się karawana jechała dalej. Także to takie dla mnie są, nazwałbym to dialogi bez wagi, bo one po prostu nie mają jakiejś większej wagi, one po prostu sobie są, ale sprawiała wrażenie takiej ostro myślącej, takiej, że w którymś momencie może spróbuję przejąć trochę kontrolę nad tą grupą i trochę ich ogarnąć. E, trochę, no, tam jedno miała taką scenę, że, że trochę, trochę mnie skręciło, jak czytałem, ale poza tym było okej. Miejsce dziesiąte. E, na prawo od Mahiru, czyli od drugiej czarnej, Gundam Tanaka. E, no Gundam Tanaka, mm, trochę go było za mało, w sumie spełniał swoją rolę, był całkiem Gundamowy, e, nie da się za bardzo czego przyczepić, ale no to tak chyba jeszcze nie jego moment. Dużo postaci jeszcze nie miało takiego momentu na, rozwile- na roz- rozwinięcie skrzydeł, raczej po prostu sobie było, także tak samo było i w tym przypadku. Spo, spoko, ja lubię Gundama, tutaj został właśnie całkiem uczciwie przedstawiony, jest, jest okej. Okay. Dalej, miejsce dziewiąte zajmuje pan, który jest po trzeci od prawej, niebieski, trzeci od prawej, Leon Kuwata. Szczerze? Kurde, Leon wypadłby średnio, ale przy tej wiecznie atakującej Rosojace wyszedł na takiego gigachada, bo no bardzo w miarę spokojnie jak na siebie kontrował te wypierdziane, wypierdziane różne wąty, które do niego miała. Całkiem ogarnięty koleś, nie dający się sprowokować, coś tam podawał jakieś pomysły w procesie, nie było to nic przewrotnego, ale w sumie z tych dotychczas wymienionych postaci mam wrażenie, że przynajmniej jakkolwiek zaznaczy swoją obecność. Co za tym idzie, myślę, że zasłużył na pewno bardziej o mnie przemawia niż ten początkowy Leon, który gadał tylko o tym, że on nie chce być baseballistą i on by podrywał dupeczki, a żeby podrywać dupeczki, trzeba być muzykiem, bo że życie jest najgorsze i w ogóle masakra, męczennik totalny. No, tego Leona nie lubiłem, ten Leon jest, wydaje się być po prostu spoko ziomem i na razie daję go na dziewiąte miejsce. Miejsce ósme, postać, która jest najbardziej po lewej z całego zestawienia, Chihiro Fujisaki. E, no Chihiro, fajnie, że nie ma robienia drugiej tajemnicy z jego wątku, bo równie dobrze mógł, mógł to zostać tajemnicą pomiędzy uczestnikami z pierwszej części gry, e, a tak się nie stało, wszyscy o tym wiedzą. Było takich parę momentów, szczerze powiedziawszy, jakbym zobaczył sceny z Chihiro, to bym pomyślał, że to są po prostu sceny z Chihiro z oryginału, bo to jest takie właśnie w stylu Chihiro gadanie. No i ja Chihiro na przykład w oryginale jakoś tak super nie lubiłem, był dla mnie w tej górnej połowie rankingu chyba z to co pamiętam, ale niewiele w górnej, w sensie taki był dla mnie okej, ale, ale nie jest to na pewno jakiś mój zatwardziały ulubieniec. Także Chihiro zajmuje sobie miejsce ósme i tak Wydaje mi się, że, że na razie, że większość czasu w tym rankingu spędzi właśnie mniej więcej na tej pozycji, ale zobaczymy, może mnie czymś jakoś pozytywnie zaskoczy, może zaskoczy pozytywnie nas, nas wszystkich czymś, być może ktoś będzie zaplątany bardziej w tą sprawę, zobaczymy. E, tak czy siak, no okej postać, myślę, że okej i całkiem uczciwie e, pokazana. Mm. Miejsce siódme. Na lewo od Korekiyo stojący e, Kiyotaka Ishimaru. No, na pewno trochę zepsuło to, że mor- kompas moralny poszedł w takie coś. E, szczerze to może niektórych zdziwić, bo będę raczej mówił o negatywnych rzeczach, a mimo wszystko dałem Kiyotakę dosyć wysoko, ale mam wrażenie, że po prostu dużo wokół niego się działo w tym rozdziale i jakoś przez to mam wrażenie, że, że warto go dać trochę wyżej, bo on w przeciwieństwie do, do wielu innych postaci po prostu aktywnie brał udział w tym rozdziale. Ale dwie rzeczy, które mi się podobały, to właśnie kompas moralny, który się zgadza na kontakt z chłopem, no, który na kilometr śmierdzi. E, tak jak zauważyliście w komentarzu, bardzo dziwne, że oni nie próbowali ze sobą jakoś wymienić się wrażeniami, bo to na pewno by o, o, tak, całą grupę jakby ostrzegło przed takimi osobami jak Korekiyo, ale no okej, nie, nie zdecydowali się, a to spoko. E, no ale no podejrzany typ, który jeszcze mówi o zabójstwie, a ty jesteś kompasem moralnym, to nie zgłaszasz, dziwne. E, co mi jeszcze na pewno nie, nie pasowało w postaci Korekiyo. E, przepraszam, Kiyotaki. Mm, te zmiany, te zmiany w tę biało, białowłosą wersję. Ja w ogóle teraz po czasie bardzo nie lubię tego motywu. Jest dla mnie taki, no przepraszam za wyrażenie, ale gówniany ostro. E, ale no, pomimo tych dwóch dużych minusów, spoko była postać Kiyotaki, dużo robił, fajnie przyjmował inicjatywę, tam też zaganiał na te spotkania. Mm, mocny vibe Kiyotaki, jest okej, jest okej, spoko, może być. Miejsce szóste. Sam jestem zdziwiony, ale e, szczerze powiedziawszy po prostu nie było minusów, a było parę plusów. Na prawo od Korekiyo stojący Kaito Momota. E, no, tak jak mówię, był ziemniakiem, był sobą, e, może było troszkę mało, ale nawet nie, nie na tyle mało, żeby dać z tego jakiś konkretniejszy minus. Także po prostu e, dla mnie, no taka postać, która była, była sobą praktycznie, rzeczywiście by dało się poczuć ten vibe Kaito Momoty. Taki okej, taki okej ziomek, nie mam ani nic za dużo do, do zarzucenia mu, ani do... W sensie nie mogę mu zarzucić, że jakoś coś źle robił, ale też za dużo nie robił, ale w sumie to, co robił, było takie wystarczające. Taki, no na to tak wysoko zajął miejsce. Nie umiem tego lepiej wytłumaczyć. Mam nadzieję, że pomimo takiego mojego bełkotu ogólnego jakoś to zrozumiecie. E, miejsce piąte. E, drugi od lewej niebieski, Kokichi Oma. Z Kokichim to jest największy chyba tutaj problem, bo jak wiecie, ja tą postać uwielbiam. To jest na pewno jeden z mojej topki ogólnej w całej grze będącej. Jeden z tych zamętów, który, który sprawił, że gra się stała naprawdę ciekawa, mieszający prawie w każdym rozdziale, naprawdę fajny antagonista grupy.
ale też nie do końca. No tutaj początkowo zrobił fatalne wrażenie, nie dało się nie spojrzeć na tak charyzmatyczną i tak ciekawą postać jak Kokichi bez pryzmatu gry, z której no znamy go właśnie z, z tej charyzmatyczności, z tego, z tego wszystkiego, co sobą reprezentował. No tutaj został na początku tak trochę zniwelowany do roli takiego takiego fanfikowego Kokichiego jakiegoś, który dużo przeklina, jakieś udaje, w sensie Kokichi w taki sposób prowadził zawsze swoje dialogi i wymiany, że on zdawało się, jakby był dwa kroki przed swoim, e, przed swoim rozmówcą i jest w stanie, w każdym momencie w stanie go zagiąć. No ten Kokichi był raczej taki, na początku taki głośny, wkurzający i wulgarny, potem się to trochę ogarnęło. No siłą rzeczy to jest antagonista tej grupy, przynajmniej takiego się kreuje, więc z chęcią zobaczę, w, jak, w jaką stronę ostatecznie pójdzie. Początek, jak był kiepski, to tam trochę potem się rozjaśniło, trochę słon-, słoneczko wyszło pomiędzy chmurkami, także powiedzmy, że jego obecność tutaj ma sens i jest szansa, że będzie piął się wyżej, ale na pewno musi to być wszystko trochę do-, lepiej zrobione, bo ten początek mocny niesmak w ustach zostawił, tak jakbyście zjedli jakiś swój ulubiony tort, który był polany jakoś, jakoś, może nie tort, ale naleśniki, ale jest polany syropem, którego nie lubicie. Ten syrop już wam, no zdjęliście go niby, trochę to zostało, pociągaliście, a jak już doszliście do tego wnętrza naleśniczka pysznego, no to już się trochę lepiej zrobiło i trochę ten nie, niesmak pozostał, ale z drugiej strony już trochę też zniknął z głowy i, i tak sami nie wiecie, co czuć. No to ja właśnie tak mam z Kokichi, tak bym powiedział. Miejsce czwarte, Kaede Akamatsu, czyli sam środek e, planszy. E, no co, Kaede ogólnie, jak już się pograło w V trzy i się zestawiło, to się, ja, ja jej aż tak bardzo nie lubię. Znaczy, lubię, ale kiedyś mam, miałem wrażenie, że ją wręcz ubóstwiałem. Teraz to po prostu jest lubienie. Kaede jest ogólnie spoko, fajnie tutaj działała. Trochę sztuczna się wydaje ta cała... Kaede musi wszy-, on to, Kaede musi sprawić, żeby się nie zabijali. No ale co Kaede może zrobić? Może trochę pokontrolować, może trochę nadać tempa, ale ona nie skontroluje, tej, tej siły nie da się skontrolować. Mocniej się od niej próbowali, nie dawali rady, więc tutaj tym bardziej Kaede po prostu... No, ona nie ma, nie ma tutaj za dużo do gadania, może próbować, ale, ale jak będzie się obwiniała, to wiecznie to będzie nuda, nuda totalna, ale poza tym bardzo fajny rozdział zagrała, sporo robiła, z fajnej strony się pokazała, jest dosyć obiecujący cała zapowiedź dalszych jej ruchów, będzie dalej walczyła o to, żeby, żeby wszyscy bezpiecznie dotrwali do końca. No okej, na razie kibicuję mocno, zobaczymy, w którą stronę to będzie szło dalej. Miejsce trzecie, wchodząc już na um, podium, Miejsce trzecie zajmuje trzeci od lewej, niebie- na niebieskim, Mondo Owada. No szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy tutaj się nie wkradł trochę rankingu z, czy trochę mojego spojrzenia z rankingu z tej normalnej części, bo ja Mondo o dziwo bardzo lubię jako postać, ale mam wrażenie, że znowu, tak jak, tak, tak jak to było w oryginale, z jednej strony robił niedużo, a z drugiej strony tak dużo, w sensie było go tak jakby wszędzie pełno, jeszcze był trochę oskarżony o to zbrodnię, co prawda nie on się sam wybronił, tylko jego wybronili, ale fajnie, że był w to jakoś zamieszany, że był w ogóle rozpatrywany jako sprawca. Taki twardziel, umie się opanować kiedy trzeba, chociaż czasami puszczały mu rzeczywiście nerwy. No nie wiem, w sumie, w sumie tak po prostu był okej, podobnie trochę jak Kaito. Był na tyle okej, że nie ma się do czego za bardzo u niego przyczepić, a co za tym idzie, no idzie do góry, bo po prostu ma dużo więcej plusów, jakiekolwiek plusy, a nie ma właściwie żadnych minusów, które mi przychodzą do głowy. Był po prostu okej. Myślę, że na razie to zasłuży na to miejsce. Wbrew pozorom dalej nie ma aż tyle do mówienia o tych postaciach, ale no chciałem już przynajmniej zaznaczyć ranking, żeby mieć nad czym pracować w kolejnym rozdziale. E, dalej miejsce drugie, czyli srebrny medal i od razu miejsce pierwsze, czyli złoty medal. Srebro zajmuje Miu Iruma, a złoto Ibuki Mioda. Też jestem zdziwiony. Ja, o ile Miu jeszcze lubię, to Ibuki nigdy nie była moją ulubienicą. Zawsze trochę się mijałem tą energią, którą ona puszczała e, z tym, jak, jaki był może jej plan na, na prowadzenie siebie jako postaci. E, a teraz w sumie bardzo mi odpowiada, ale zacznijmy jednak od Miu. No Miu po prostu jest w miarę sobą, e, sporo jak zwykle miesza i te... Ona... Miu zawsze mi się kojarzyła z taką postacią, która wpierdzieli swoje pięć groszy, o które nikt nie pytał. E, te pięć groszy wkurzy każdego, e, większość uzna, że nie ma sensu, potem się okaże, że jakaś tam drobinka sensu jest, grupa zacznie w coraz większy chaos popadać wokół tego, e, tej drobinki i no tak wygląda pętla jakby i ona coraz bardziej się w to angażowała i coraz bardziej krzyczała. Tak wygląda mniej więcej pętla bycia Miu Irumą i tutaj w sumie ta pętla została spełniona, tu się poczepiała tej osoby, tu się poczyta, poczepiała tamtej osoby, ale powolutku gdzieś tam ostatecznie e, robiła swoje. Taka ziemniaczana bardziej postać, nie jakiś filar, ale w sumie nadawała trochę tego tempa tej akcji, trochę, trochę dawała takiego humoru temu wszystkiemu. Myślę, że nie mam lepszej kandydatki za bardzo drugie miejsce. Co do pierwszego miejsca, Ibuki. E, chyba Ibuki mi się najbardziej podoba jako postać, która została zrobiona tak jak e, działała w normalnej rompie. I w normalnej rompie nie lubiłem, więc to nie powinno być dla niej wyznacznikiem tego, że pójdzie wysoko, ale jakaś wydawała się mi taka naturalna. W każdej scenie gdzieś tam kojarzyć pojedyncze słowa, które ona od siebie wrzucała. Nie były to jakieś bardzo ważne słowa, ale mam wrażenie, że, że były takie, no dawały tego czegoś w tej rozmowie, że No jakoś czułem, czułem po prostu te dialogi z nią i te sceny z nią, z, z jej udziałem. E, dlatego e, bardzo mi się to spodobało. E, czy coś jeszcze o niej takiego mogę super ciekawego powiedzieć? No jak widzicie, nie ma takich jakichś niesamowitych y, rzeczy, które można było powiedzieć, ale no na przykład każda postać jakoś została przedstawiona, jakoś się odchyliła od tego swojego oryginału, albo też się nie odchyliła od swojego oryginału i fajnie było to sobie w jakiś sposób ocenić. Oczywiście będziemy dalej kontynuować serię już e, od kolejnego odcinka za dwa dni, e, gdzie będziemy zaczynać rozdział drugi, pewnie zrobimy tam sobie, w sumie nie wiem, ile ten rozdział drugi zajmuje, e, schowam sobie tutaj, żeby sobie nie zaspoilerować, wam nie zaspoilerować. I już patrzę, e, widzę chapter drugi. No z tego co widzę, Daily Life w chapterze drugim jest dłuższe, bo ma e, godzinę dwadzieścia sześć, a w rozdziale pierwszym, o ile się nie mylę, było krótsze, bo miało... Czekajcie, zaraz zobaczę. Miał pięćdziesiąt trzy minuty, czyli będzie o czterdzieści minut dłuższy Daily Life. E, myślę, że bardzo dobry prognostyk i bardzo dobry znak. E, I zobaczymy, co, co tak naprawdę będzie się w tym rozdziale działo. E, tak czy siak, jeżeli chodzi o ranking, to właściwie tyle. Krótki ranking, ale ostatnio doszedłem do wniosku, że e, czasami nie ma sensu gadać się i zapętlać po piętnaście razy, powtarzając to samo, tylko lepiej po prostu powiedzieć to raz i tyle. Jak będzie coś więcej do powiedzenia, to z chęcią kolejny ranking zrobię dużo dłuższy. E, tutaj był taki wstęp, to właściwie był taki prologowy poniekąd ranking, e, bo prolog plus rozdział pierwszy myślę, że dały nam tyle materiału, że mogliśmy w końcu jakąś opinię zacząć sobie wyrabiać. Jestem ciekaw waszej opinii, więc zostawcie ją w komentarzu, napiszcie jakąś swoją topkę, jakieś swoje najgorsze postacie, naj-, najmniej lubiane, a może cały ranking chcecie napisać, śmiało piszcie, z chęcią sobie poczytam w wolnym czasie. E, zapraszam was też do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, a także do wpadnięcia w moje media społecznościowe, między innymi na Twitcha oraz na TikToka, gdzie streamuję. Wpadajcie koniecznie, zapraszam was serdecznie, do zobaczenia właśnie na transmisjach oraz na innych materiałach, no i trzymajcie się. Hej, pa, pa!